Michał Włodarek tuż po ważeniu przed KSW 30 myślał, że nam ucieknie, ale za wolny jesteś, za wolny, tak, tak.
<laughs> Nie udało się. <laughs> Za wolny jestem. No.
Ale właśnie co mnie bardzo zastanowiło i zaskoczyło, że ty cały czas pracujesz, mam na myśli teraz poza treningami. Wczoraj byłeś w pracy, nie wiem, jak jest dzisiaj. Czy przed tym też byłeś w pracy?
Też byłem w pracy. Byłem w pracy.
Hardkorowiec.
Tak.
Jak ty to godzisz?
Godzę.
Mhm. Czujesz się jak ryba w wodzie tutaj w Poznaniu, bo widziałem, ludzie do ciebie podchodzą, proszą cię o zdjęcia, autografy.
Jestem z Poznania, czuję się tutaj fantastycznie.
Mhm. A właśnie też jakby ciężko tego nie zauważyć właśnie, że ty przede wszystkim wolisz walczyć niż mówić, niż całą tą część, po prostu wolisz całkowicie się odciąć od tej części medialnej, ale czy kiedykolwiek myślałeś o tym w ten sposób, że jednak wiesz, są teraz takie czasy, że jak się trochę bardziej otworzysz, powiedzmy postarasz jeszcze trochę, to można jeszcze bardziej, jeszcze więcej osiągnąć.
No, nie myślę o tym, a osiągnę sporą walką i tym, co robię w klatce.
Mhm. Z takich pozytywnych spraw słyszałem, że urodziła ci się druga córeczka. Jak bardzo jesteś szczęśliwy?
Tak, tak. Bardzo, bardzo, przebardzo.
Mhm.
Jest zupełnie inaczej teraz, jaja są jak berety w chacie. <laughs>
<laughs> Słyszałem również, że jesteś bardzo słowny, jeżeli chodzi o zakłady i teraz postanowiłeś, czy przyrzekłeś komuś, że nie będziesz spożywał alkoholu przez jakiś tam czas. Przez ile?
Dobre. <laughs> A skąd wy to wiecie?
Just doing my job.
No, no nie no, kurde, akurat jeżeli chodzi o alkohol, to no jutro wieczorem na pewno coś wypiję.
A, ale to będzie złamanie, czy jakby jeden z warunków był, że jak wygrasz, czy cokolwiek po walce?
<laughs> Myślę, że wezmę tą osobę, z którą się założyłem, <laughs> po prostu zrobimy sobie jakąś chwilową przerwę.
Mhm. Czy Szymon Bajer to jest rywal, którego uważasz za awans w swojej karierze, czy wręcz odwrotnie?
To jest zawodnik wagi ciężkiej, uważam go za zawodnika, za fightera i generalnie no, klatka pokaże, to jest waga ciężka, to dobrze wiecie, że tutaj jeden cios może zaważyć o wszystkim.
Mhm.
Ja będę czujny i będę wyprzedzał jego ciosy.
Mhm. Mhm. Czy... Okej, to jest taka... Obiecałeś, prosiłeś mnie, żeby nie było ciężkich pytań, ale no, ciężko, żebym nie zapytał o coś takiego. Wspólnie z Karolem Bedorfem dzieliliście matę nieraz, teraz on jest mistrzem, ty jesteś w KSW, pniesz się do góry. Można chyba założyć, że chcesz tego pasa, że wcześniej czy później, mimo że znacie się z maty, to chciałbyś walczyć.
No oczywiście, że tak. No idę po pas i tak sobie idę.
Mhm. Myślisz, że ile potrzebujesz pojedynków?
To tylko i wyłącznie to nie do mnie w ogóle te pytania, tylko musicie pytać właścicieli KSW.
Okej, dobrze, w takim razie bardzo dziękuję. A, chociaż na koniec, patrząc na twój styl walki i na Szymona styl walki, czy uważasz, że ten pojedynek zakończy się przed czasem?
Nie wiem, jaki jest styl walki Szymona, w ogóle nie patrzyłem na jego styl.
Naprawdę?
Naprawdę. No nie.
Nie oglądałeś walk? Dlaczego?
<laughs> No bo nie oglądam walk, od tego mam trenerów. Oni sobie tam patrzą, ja robię swoje.
Mhm. Ale to jest tak, że oni ci przekazują, że jego słabe, mocne strony?
Nie przekazują mi konkretnie jego słabe, mocne strony.
Po prostu widzę po tym, jak zaczynamy zmieniać technikę na przygotowaniach do walki. Nie zaprzątam sobie tym głowy.
Mhm.
Wjeżdżam, robię swoje.
Powiedz ile...
Zobaczycie jutro, coś będzie działo.
Pewnie. Powiedz, ile jest w tym twoim legendarnym parterze, którego dawno nie oglądaliśmy, tylko w pierwszej walce miałeś okazję założyć trójkąt nogami. Dawno tego nie było.
No.
Ile poświęcasz na tą płaszczyznę czasu?
No, 1/3 miesiąca.
Mhm. <laughs> A czy to ma w ogóle, patrząc po kategoriach wagowych zawodników wagi ciężkiej, no bardzo jest ciężko poddać, nie jest ich łatwo obalić. A czy właśnie, czy uważasz, że to jest właśnie, czy uważasz, że właśnie zawodników wagi ciężkiej jest znacznie ciężej poddać niż lżejszych? Ze względu na gabaryty, grubsza szyja, ręce.
No siła, nie? Przede wszystkim głównie siła tutaj dużo, dużo pracę robi, także wydaje mi się, że jest ciężej, chociaż są uderzenia i zależy, no, w zależności kto jak się czuje w parterze z uderzeniami, bo parter brazylijski jiu-jitsu, a parter z uderzeniami, no to każdy wie, to jest wielka różnica.
Mhm. A z kim ty trenujesz parter? Bo próbowałem akurat z trenerem od zapasów porozmawiać, ale
Nie udzielić ci takiej informacji, ja ci też takiej informacji nie udzielę.
nie udzielił.
No, mamy jakichś tam swoich ludzi, którzy mi pomagają i to są moje tajne przygotowania.
Rozumiem, ale czy przynajmniej możesz mi powiedzieć, dlaczego to jest tajna część?
No to jest coś mojego. Ja jestem specyficzną osobą i generalnie sobie coś tam poustalaliśmy z trenerami i trenujemy w swoim jakimś tam gronie i to zostaje nasze.
Dobrze, dziękuję chyba za najbardziej obszerny wywiad w karierze Michała Włodarka.
No, Włodarka. <laughs>
Tak, tak. Trener powiedział, nieskromnie powiem, powiedział, że jest, dzwoniąc po ciebie, powiedział, że jestem twoim ulubionym redaktorem, to prawda?
No.
To dziękuję w takim razie i powodzenia, do zobaczenia.
Na razie.